Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj jest 11 kwietnia 2025 roku. Demonstrujemy przeciwko otwartej przestrzeni. My jesteśmy przeciwko psychiatrii LBGT, przeciwko każdej psychiatrii. Trzaskowski im daje miejsca, które my, podatnicy, płacimy za to, żeby promować wśród pacjentów LBGT. Sprzeciwiamy się temu i będziemy cały czas demonstrować, bo LBGT i psychiatria nic nie daje dobrego, tylko złego. Będziemy cały czas o tym mówić i będziemy to nagłaśniać. Otwarta przestrzeń to jest najgorsze zło i trzeba się przeciwstawić jej. Pamiętajcie, że nie głosujcie na Trzaskowskiego, nie głosujcie na Biejat, nie głosujcie na Zandberga, nie głosujcie na Senyszyn, nie głosujcie na Hołownię, bo oni promują LBGT i też promują otwartą przestrzeń, która promuje wśród pacjentów psychiatrię. Nie głosować na nich. My będziemy cały czas nagłaśniać. Oczywiście na razie z powodu wyboru i wakacji przerwiemy demonstrację, ale na jesieni będziemy demonstrować tutaj ponownie. To trzymajcie się, czołem Wielkiej Polsce.